Projekty w Twojej karierze dają Ci największą satysfakcję? I też dlaczego?
No myślę, że to są te projekty, które, trochę wracając do tego świata wideomarketingu, to jest taka zawsze wewnętrzna walka między tym, co będzie dla mnie najładniejsze, bo jakby dużo bardziej mam taką głowę wizualną, w sensie, że dużo bardziej jakby skupiam się na tym, żeby to fajnie wyglądało, tak naturalnie jako osoba kreatywna. Myślę, że to właśnie to oczko do grafików, fotografów i tak dalej, którzy po prostu chcą mieć ten obrazek najładniejszy, najfajniejszy. I to mnie od samego początku kręciło, ale teraz widzę, że coraz więcej to ten element tego, że możemy stworzyć taki materiał, który rzeczywiście będzie się przekładał na jakieś cele tej firmy. Czyli, że nie wiem, jeżeli dostaję wiadomość od klienta, który mówi, że kurde, mój klient zobaczył ten film, to go przekonało, żeby, nie wiem, porozmawiał z naszymi handlowcami albo żeby do mnie się odezwał.